Cześć, siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam wam do zaprezentowania czołg. Amerykański czołg ciężki T110E5 w wykonaniu jednego z najlepszych graczy z Polski, czyli call_me_Piotra klanu PJOOR. Mamy tutaj ulepszone wzmocnienie, różowe turbo i fioletowy dosyłacz. Mamy dyrektywę na dosyłacz, duży zestaw naprawczy, duża apteczka, racje bojowe i mamy tutaj rozkład amunicji. <clears throat> 5 pocisków przeciwpancernych, które mają penetrację 258, 35 pocisków kumulacyjnych z penetracją 340. Jest bardzo, bardzo fajna penetracja. No i dwa HE-ki, taktyczne HE-czki z penetracją 600, przepraszam, 60, uszkodzeniami 515. T110E5. <clears throat> Jest to czołg typowy do grania na wieżę z bardzo dużym garczkiem na wieży, na który musimy bardzo, ale to bardzo uważać, żeby go chronić przed tym, żeby go przeciwnicy nie przebijali. No i jeśli kogoś interesuje czołg z w miarę ok DPM-em, dobrym uderzeniem na strzał, bo mamy tutaj średnie uszkodzenia 400 i spoko opuszczaniem działa. Jeśli lubi ktoś grać na wieżę, to bardzo polecam ten czołg. Z racji z tego, że jest teraz też w wierzchołku drzewa. No i zobaczmy, co tutaj Piotr zrobi w tej bitwie. Na razie ładnie tu punktujemy 60 TP Lewandowskiego.
O i tutaj, no ta dolna płyta 60 TP jest czasami <laughs> bardzo zdradliwa. Ona jest bardzo malutka. No, tu pod tym kątem raczej chyba nie wejdzie. Ten... Czekaj, ale mamy garnek. Skupiamy. Oj, szkoda znowu tego strzału tutaj. Mamy, oj, ten... Już na razie RNG nie oddaje. Nie oddaje. Ale teraz ładnie wchodzi w garnek. No i punktujemy, szukamy tych uszkodzeń na 60 TP. Mamy jeszcze Jack Tygrysa, którego no, z tą penetracją bez problemu możemy przebijać. No ale tutaj bardzo ryzykujemy. Że... No i szkoda, szkoda. Na takim podjeździe możemy bardzo łatwo tego 60 TP wyrwać. Pamiętajmy, ale mamy celownik na zielono i niestety rykoszet. Nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Ten niestety zdążył się cofnąć. Weszło w gąsienicę. Jack Tygrys ładnie pokazuje swoją przednią płytę. No mówię, z tą penetracją to Jack Tygrys nie ma szans na mnie, ale 60 TP teraz popełnia ogromny błąd i wystawia nam cały bok. My ładnie odbijamy jego pocisk. No tutaj kombinuje ładnie, ale ten 60 TP jest w bardzo kiepskiej sytuacji. Jak ładnie go przebijamy. My znowu odbijamy, super odbijamy kolejny strzał z hita jego. A my go ładnie punktujemy. Ładnie wykończenie. No i Jack Tygrys ładnie tutaj przebity znowu swoją płytę. No teraz musimy uważać, bo mamy garnek po złej stronie. Obiekt 268 wersja czwarta może nam ładnie tutaj przydzwonić, ale niestety nie rozumiem, dlaczego strzelił nam w gąskę, a nie w garnek. Dużo łatwiej byłoby przebić. M103. Oczywiście jesteśmy nad nim, mamy przewagę wysokości. Ładnie wchodzi w wieżyczkę, drugi strzał znowu przebija wieżę. I jedziemy, jedziemy, ciśniemy przeciwników. Ładny strzał w obiekta. Czy no uda nam się go wykończyć? Tak jest, udaje nam się go wykończyć. Mamy już dwa zniszczenia i ponad 5300 uszkodzeń. Oj, tutaj się bokiem wystawiliśmy chwilę do tych czołgów.
Ładnie tutaj strzał w kunce pancera. No my powinniśmy być wcześniej pocisk, tak jest. I mamy przed sobą 127B i Tortoise'a. No, 127B ładnie nas przebija. No Tortoise też może nas tu bardzo z łatwością przebijać, ale nawet nie celuje do nas. A ten 121B nas punktuje, już drugi strzał przebił. A Tortoise nie wiem, gdzie mierzy, ale na pewno nie tam, gdzie powinien nas przebić. Uda nam się wykończyć. Ładnie, udaje się go wykończyć. Mamy już 4 zniszczenia i 7799 uszkodzeń. I wybieramy 121B. Olewamy jak na razie VZ Liona i mamy 121B tyłem do nas. No, on nie ma już za bardzo gdzie uciec. No patrzcie, jest już w takim krosie, że mamy kolejny strzał, oddajemy ładnie podpalenie. Udaje nam się go ładnie wykończyć. Mamy Liona bokiem. Strzelamy, przebijamy. Ładnie, kolejny strzał w Liona. I sojusznicy go wykańczają. A my nie zatrzymujemy się, tylko jedziemy, jedziemy, ciśniemy te T55A. I mamy jeszcze Udesa po swojej prawej stronie, ale nie zatrzymujemy się i ciśniemy po tego T55A. Ładny strzał, taran, wykończenie. I przekraczamy już ponad 10 tysięcy uszkodzeń i 6 fragów. Mamy prawie 5000 uszkodzeń odbitych. I jedziemy po tego Udesa jeszcze. No tu powiem szczerze, no przeciwnicy bardzo, ale to bardzo to zrąbali, bo nie wiem, jak można widzieć garnek E5, a strzelać po gąsienicy. No, to aż się prosi po prostu, żeby w ten garnek strzelać i punktować sobie E5, bo ten garnek jest na tyle duży, że naprawdę ten Udes też nie wiem, co robi. Nawet nie strzelił do nas. I mamy go całego na razie dla siebie, zanim sojusznicy dojadą. Musimy go jak najwięcej spunktować. Leopard oddał strzał i czy będzie nasz? Tak jest, udaje się go ładnie wykończyć. I popatrzmy teraz na wyniki końcowe. Gracz call_me_Piotr z klanu PJOOR. Oczywiście otrzymał za tą bitwę oznakę mistrzowską. Otrzymał stalową ścianę, duży kaliber, specjalistę.
Kolega zrobił 11 528 uszkodzeń, 7 zniszczeń i to dało koledze 1696 podstawowego expa. Mamy 38 strzałów oddane, 35 trafionych, 29 z penetracją. Wszystkie te uszkodzenia robione na blisko. Zablokowane przez pancerz 4950 uszkodzeń. Przejechane 2,5 km. Bitwa bardzo, bardzo szybka. Tylko 7,44. No i mimo tego, że straciliśmy na amunicji bardzo dużo, strzelaliśmy prawie praktycznie z golda, parę tylko pocisków poszło AP, to i tak kolega zarobił 34,5 tysiąca kredytów. Expa ze wszystkimi nożnikami kolega zarobił ponad 14 tysięcy. Rewelacyjna bitwa, super. Ja ogólnie sam od siebie polecam wbijanie E5, tym bardziej, że jest teraz na wierzchołku drzewa i są bardzo dobre zniżki tej linii. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, siema.